Ale to może będzie coś takiego... Właśnie, tak myślę sobie. Możemy wrócić do gitary? Możemy, tak? Panie Andrzeju? No tak, tak zastanawiam się.
Oczywiście.
Bo tak właśnie, nie wiem, czy tutaj, czy tutaj u was są, są, że tak powiem, dusze kresowe, tak? Są, jest troszeczkę? Mam taki spektakl, który niosę przez życie już trzydzieści lat. I on się nazywa Lwowskie piosnki Tońcia. Lwowskie piosnki Tońcia. I tam śpiewam taką piosenkę, jest taka piękna piosenka, która się nazywa Chlib Kulikowski. Piosenka napisana przez Mariana Hemara, kiedy on e, wyjechał do, no los go tak po prostu wykierował, że wy, wy, wyrzuciło go w Londynie, prawda? W Londynie się tam znalazł. I e, co wam powiem? Powiem wam tyle, że, że no, trzeba by powiedzieć, co to jest Kulików. Kojarzycie Kulików? Kulików jest takie miasto, które jest położone trzynaście kilometrów od Lwowa. Coś pamiętacie z lekcji historii magdeburska, e, prawdo magdeburskiej budowy miast w średniowieczu. Było coś takiego. Że to, to była prosta zasada, że, że w mieście mogli mieszkać tylko chrześcijanie, a reszta tak zwanych, no powiedzmy, no nie, nie będę nikogo obrażał, ale, ale inowierców musiała mieszkać trzynaście kilometrów od miasta. Na tym polega Fordon pod Bydgoszczą, właśnie Kulików gdzieś tam pod, pod, pod no i wiele, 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 wiele różnych miast. Kulików był miastem niezwykłym, bo w Kulikowie, jak pisał Jurek Janicki, jak się wjeżdżało od strony Polski, od strony Krakowa, od strony Galicji do, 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 do Lwowa, jak się wjeżdżało do Kulikowa, to dziewięćset kominów dymiło e, e, chlebem, bo tam wypiekali chleb. E, potem zawozili na Plac Halicki i tam sprzedawali we Lwowie. I ten e, Marian Hemar napisał jedną z, niez, z niezwykłych zupełnie wierszy, piosenek o smaku chleba, co jest rzeczą coś nie, niewiarygodną wręcz. Ale posłuchajcie, bo to zasługuje. O! Dobrze, ale to bez, bez tego, bez kapo. Dobra. Macie? Mamy? Słyszycie? Będę śpiewał w bałaku.
Ba- Balak to jest, jak mówił Jurek Janicki, mowa lwowiaków. Jak kto jest z Warszawy, z Poznania albo z Łodzi, nie szkodzi. Ale przeci on nie wie, o co chodzi, to skąd on może wiedzieć, nawet jak się dowie, że mile od Lwowa w miasteczku Kulikowi była cechowa piekarska osada i piekli tam piekarze z dziada, prapradziada chlib. Ten chlib kulikowski, chlib kulikowski, chlib kulikowski, chlib. Ten chlib kulikowski, chlib, ten chlib. Słychać gitarę? Słychać? Słychać? Taki duży bochen. Na bochni skorupka, jak z wiśniowego drzewa, ali krucha, ali chrupka. Po tylu latach ja pamiętam jeszcze, jak świci, jak błyszczy się, jak chrzęści, jak trzeszczy i pachnie, jak tylko się wejdzie do kuchni. To ja wam więcej powiem. Jak czasem wiatr dmuchnie na rynku od straganów, to naraz całym rynkiem zajedzie tym zapachem, to skórko i tym kminkiem. Chlib, ten chlib kulikowski, chlib kulikowski, chlib kulikowski, chlib, ten chlib kulikowski, chlib, ten chlib. Ta cóż ja wygaduję? Boże Ty mój Bożeż, zlituj się nad nami, zrób co tylko możesz. Przeci ja nie proszę z samego łakomstwa, żeby to zostało dla Lwowa, dla potomstwa, dla tych lwowskich dziecin, co rosną wśród Anglików. Może kto z piekarzy, który z czeladników jeszcze gdzie pamięta, jaka to recepta. Niech on ją zapisze, niech on ją wyszepta dzieciom umierając, tak by jego synek wiedział, ile mąki, jaki drożdży, jaki kminek. Niech to ocalej, niech to się uchowa, ta mała cząsteczka prawdziwego Lwowa. Bo Lwów to nie jest tylko okolico na mapach. To ludzi, to piosenka, to ta mowa, to ten zapach. Czujesz, Grzesiu? Chlib kulikowski, chlib kulikowski, chlib kulikowski. Mama, czujesz?
Chlip Kulikowski, chlip, ten chlip. <coughs> Dobra, dziękuję bardzo, nie chcę was zadręczyć, bo byśmy tak mogli z pół, z północy śpiewać. No, dziękuję pięknie. Jeszcze raz. Grzegorz Szafoni.
Trzeba zawsze chwilę poczekać. Ale my już nie mamy czasu czekać, drodzy Państwo. dwudziesta pierwsza minęła. Dziękujemy bardzo panu Grzegorzowi za e, twórczość e, poetycką, którą tutaj, e, którą tutaj możemy podziwiać na ziemiach polanowskich, ale nie tylko, bo i w całej Polsce jest znany już i w Bieszczadach wszędzie. Wielkie brawa dla pana Grzegorza. A dowodem tego właśnie są tacy znamienici artyści jak pan Stanisław, czy też wcześniej, jak kilka miesięcy temu oglądaliśmy, e, jak oni mieli? Między miłowaniem a miłowaniem, tak?
<laughs> Nie.
Między ciszą a ciszą, tak. Martin Katz i jego kolega. No cóż, dziękuję Państwu za uwagę, bardzo miło było, ale wszystko co dobre kiedyś się kończy. Mam nadzieję, że za jakiś czas w podobnych okolicznościach spotkamy się na sali naszego Ośrodka Kultury. Dziękuję bardzo.